Dobra, hej siemanko widzowie, z tej strony Blueee i chciałbym was ogłosić oczywiście na jutrego, na jutro streama, który odbędzie się, który dzisiaj odbędzie się o dwudziestego siódmego zero pierwszego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Odbędzie się o godzinie szesnastej trzydzieści. Mam nadzieję, że będzie super, y, że przyjdziecie. Będę rozdawał tam itemki, będę kończył od- edycję na box P V P na badboxie kropka net. Oczywiście zapraszam was na ten serwerek. Y, To będzie chyba ostatni live z tego serwera do końca tej edycji. Czyli, czyli jutro widzimy się na live o szesnastej trzydzieści i to będzie ostatni streamek z tego serwera, a pewnie za jakieś trzy cztery miesiące, kiedy się skończy oczywiście ta edycja, będzie, będą live'y z tego serwera, ale myślę też jeszcze, że tutaj właśnie, a tutaj dziękuję za wszystko. Yy, oraz chciałem jeszcze powiedzieć, że mogą być niektóre live'y z R H S M P jedynie na tym serwerze, a tak to nie za bardzo. Napiszę jeszcze postrety i myślę, no to także postrowcie, postrówcie, post... dobra, mniejsza. No więc, no, dziękuję za oglądanie. Widzimy się mm, jutro na live'ie. No i pa pa.